Najpiękniejszy kolor. Ważka Wiola wirowała na wietrze z białym obłoczkiem, rozbłysając mocą swoich skrzydełek powiewy świeżego powietrza na wszystkie strony. Wtem sterczący za lasem komin kichnął brudnym dymem. Obłoczek natychmiast zrobił się brudno-szary. Zawstydził się nieoborek i próbował zetrzeć burę smugi ze swojego jeszcze przed chwilą białego kubraczka. Stefku, jak ci nie wstyd! Wiola pogroziła palcem niesfornemu Stefkowi. Tyle razy prosiliśmy cię, żebyś nie zatruwał powietrza. Przecież nie zatruwam, oburzył się Stefek. Ja tylko wyprowadzam kopcia na spacer. Dmuchnął z całej siły i okrągły bury kłąb dymu potoczył się po niebie. Kopeć, kopeć, chodź do domku. Ojej, wcale mnie nie słucha. Smok zachichotał złośliwie i zniknął w swojej kryjówce. Ważka zawirowała w górze, machała skrzydełkami i tak szybko i mocno, aż cały pył i brud zbiły się ciasno w kulkę. Wiola wrzuciła ją prosto do komina. Masz swojego kopcia, Stefku. Wrócił ze spacerku. Zadowolona? Otrzepała zakurzone łapki. Niebo znowu było błękitne. Nie minęło jednak wiele czasu, a wydarzyło się coś dziwnego. Niebo przybrało brzydki, żółtawy kolor. Po chwili było brudno-czerwone, a potem szare. Ptaki i motyle odfrunęły zasłoną kolorowych dymów. Kichnęła nawet Sonia. A psik! Czuję plastikowe butelki i stare ubrania. Fuj! Aż mnie w nosie kręci. Ktoś spala śmieci, denerwował się piesek Piotruś. Fajniaki pospieszyły w kierunku, z którego docierały do nich brzydkie dymy. Ich oczom ukazał się niesamowity widok. Wokół Stefkowego mieszkańca stały szeregi kominów. Smok odziany w czarny frak z dymu i sadzy stał na jednym z nich niczym dyrygent i wymachiwał dziarsko plastikowym mopem. Teraz żółty smrodek, teraz czarny w środek, teraz brudne dymią chórem. Biały swądek truje sam w różowe. Smrodzą tam, śpiewał Stefek. Kominy posłusznie wypuszczały kolorowe, śmierdzące dymy, które rozpływały się po niebie. Granatowe jest powietrze, smrodliwe, śpiewały kominy z lewej strony chóru.
Białe, tłuste i kremowe, lepkie, gęste i niezdrowe. Nuciły kominy z drugiej strony, rdzawe i czerwone. Nasze ulubione ryknęły basem. Kominy stojące z tyłu i zasmrodziły całe niebo. Spalam śmieci jak leci, wykrzyknął do fajniaków Stefek. Zmieniam je w dymy i po sprawie. Przy okazji sprawdzam, jaki kolor jest najlepszy dla powietrza, chwalił się smok. Jesteśmy fajniaki! Razem działamy o naszą ziemię i razem zadbamy! Rozbrzmiało krąg. Fajniaki użyły swoich supermocy i oczyściły powietrze. Piotruś zabrał Stefkowi kij od mopa. Smok nie miał już czym dyrygować. Kominy przestały wyrzucać w niebo kłęby dymów. Sonia uśmiechnęła się w promienie i wyszeptała. Oto najpiękniejszy kolor powietrza, jaki nic nie widzę. Nie ma żadnego koloru, wołał Stefek, wytrzeszczając oczy. Powietrze wygląda najpiękniej, gdy jest niewidzialne, bo wtedy jest czyste, wyjaśniła Sonia. Paskudztwo, teraz jest jak czyste, że dostaję zawrotów głowy, burknął Stefek i obrażony odfrunął do swojego komina. Nikt smoka nie zatrzymał. Fajniaki cieszyły się, że pomogły przyrodzie. Jednak stary, mądry Dobromir czuł w korzeniach, że niebawem czeka ich kolejna przygoda. Koniec. Nie martwcie się. Przepraszam, że tak nie mogłem nagrać długo tego filmiku, ale jakieś głupoty mi się pokazywały, że nie mogę. Na szczęście w 5 minut udało mi się. Nie martwcie się, ale jutro będzie kolejna nowa część Gangu Fajniaków. Druga. Jeżeli się dziwicie, że jest trzecia część Gangu Słodziaków i druga część Gangu Fajniaków, no to nie wiem. Ja się dziwię. Nie wiedziałem nawet. Ale dobra, nie będę wam tutaj gadać. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, doskonale wiecie, co zrobić. Łapeczka w górę, nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.